Dzień dobry, zapraszam na temat drugi z działu drugiego. Dzisiejszy temat to stalinizm w Polsce. Na początku 1945 roku władze Polskiego Państwa Podziemnego mają trudną decyzję do podjęcia. Do tej pory miał być realizowany plan Burza, według którego to Armia Krajowa miała witać wojska Armii Czerwonej jako gospodarze tych ziem. Wiadomo jest to właśnie, że ten plan się nie powiódł i w związku z tym 19 stycznia 1945 roku ostatni generał Armii Krajowej, Leopold Okulicki, pseudonim Niedźwiadek, podejmuje decyzję o rozwiązaniu Armii Krajowej, a sam zaczyna dowodzić strukturami nowej organizacji o nazwie Nie, od słowa niepodległość. I władze sowieckie już podjęły też decyzję, co należy zrobić tutaj z polskim podziemiem. Podjęły taką decyzję, że należy wyeliminować tutaj przywódców polskiego państwa podziemnego. I w takiej sytuacji doszło w marcu 1945 roku do takiego wydarzenia, że zostają aresztowani główni działacze, m.in. Okulicki, Stanisław Jankowski, a następnie zostają wywiezieni do Moskwy i tam odbywa się pokazowy proces, tak zwany proces 16. I w celu zachowania pozorów sprawiedliwości tego procesu kilka osób uniewinniono, ale też kilka skazano na karę śmierci czy na karę więzienia. Pomimo tego, że Armia Krajowa zostaje rozwiązana, że przywódcy zostają aresztowani albo skazani na karę śmierci, to pomimo tego ciosu polskie państwo podziemne dalej działa, a przede wszystkim działają jego struktury zbrojne. Działa tutaj Zrzeszenie Wolność i Niezawisłość, działają struktury konspiracyjne narodowców, czyli Polskie Siły Zbrojne, Narodowe Zjednoczenie Wojskowe, no i przede wszystkim w podziemiu nadal, zwłaszcza na terenach wschodnich i na terenach centralnej Polski, walczą żołnierze, jest ich około od 25 do 30 tysięcy, którzy zostają przez historię nazwani albo żołnierzami niezłomnymi, albo żołnierzami wyklętymi. I ci żołnierze odnoszą też sukcesy na tamtych terenach. Mamy taki przykład, kiedy to w ramach samoobrony w 1945 roku oddziały żołnierzy wyklętych pod dowództwem kapitana Antoniego Hedy o pseudonimie Szary rozbiły więzienie w Radomiu, uwolniły żołnierzy państwa podziemnego aresztowanych przez władze komunistyczne. Ale komuniści również walczyli z tymi żołnierzami wyklętymi i mamy tutaj kilka przykładów takiej działalności. <clears throat> Zaczniemy od tak zwanej obławy augustowskiej, która miała miejsce w lipcu 1945 roku, kiedy to NKWD wraz z Urzędem Bezpieczeństwa przeprowadza akcję w wyniku której około 2000 żołnierzy Polskiego Państwa Podziemnego zostaje aresztowanych, krewni są ścigani. Mamy tutaj takie sytuacje, że całe rodziny są inwigilowane przez władze. Następują kolejne zatrzymania i między innymi tutaj dochodzi do zatrzymania podpułkownika Łukasza Cieplińskiego, który zostaje aresztowany w 1947 roku. Toczy się aż trzyletnie śledztwo, w wyniku którego oczywiście on jest poddawany torturom. Ostatecznie Łukasz Ciepliński zostaje skazany na karę śmierci przez rozstrzelanie i zostaje pochowany w anonimowej mogile na tak zwanej Łączce, czyli to jest część cmentarza na warszawskich Powązkach. Inne osoby, które są tutaj przez władze komunistyczne z Polskiego Państwa Podziemnego, czyli z tych żołnierzy wyklętych, inwigilowane i ścigane i skazane na karę śmierci, to między innymi Danuta Siedzikówna o pseudonimie Inka. Jest to sanitariuszka Armii Krajowej, która pomimo tego, że była bardzo brutalnie traktowana podczas śledztwa, nie zdradziła swoich współtowarzyszy broni, została skazana na karę śmierci i rozstrzelana. Kolejną ofiarą działań tutaj komunistów będzie <clears throat> Witold Pilecki, rotmistrz Witold Pilecki, legenda polskiego podziemia. To jest ta postać, która w okresie II wojny światowej zgłosiła się, dała się złapać podczas łapanki i wywieźć do Auschwitz. Tam zorganizowała grupę oporu, przygotowała również raport na temat tego, co się dzieje w obozie koncentracyjnym. Pilecki ten raport wysyła na zachód. Następnie wychodzi, ucieka z Auschwitz, nie wychodzi, tylko udaje mu się uciec. Dostaje się po kapitulacji Powstania Warszawskiego, bo bierze w nim udział, dostaje się do niewoli niemieckiej. Pod koniec 1945 roku wrócił na ziemię polskie, zostaje przerzucony na tereny kraju, a w 1947 zostaje aresztowany przez służby komunistyczne, brutalnie traktowany i skazany na karę śmierci i rozstrzelanie. Kary śmierci również nie uniknął bohater Szarych Szeregów i Armii Krajowej, Jan Rodowicz, pseudonim Anoda, czy osoba, która należała do polskiego podziemia niepodległościowego, szef Kedywu Armii Krajowej, czyli kierownictwa dywersji, Emil Fieldorf-Nil. Więc tutaj widać, że komuniści starali się rozprawić z tymi ostatnimi walczącymi jednostkami <clears throat> Armii Krajowej i żołnierzami, którzy właśnie przeszli do tego państwa podziemnego i działali jako żołnierze wyklęci.
Kiedy komuniści już zaczęli przejmować tą władzę, to zaczęli tą władzę bardzo mocno umacniać, doprowadzając do tego, żeby w państwie polskim istniał system jednopartyjny. W związku z tym rozwiązano Polskie Stronnictwo Ludowe, rozwiązano Stronnictwo Pracy, Stronnictwo Narodowe. Z resztek Polskiego Stronnictwa Ludowego postanowiono połączyć te resztki z tak zwanym Stronnictwem Ludowym i powstaje partia, która się nazywa Zjednoczone Stronnictwo Ludowe, które teoretycznie było taką opozycją, ale oczywiście opozycją komunistyczną. <clears throat> Starano się również rozbić Polską Partię Socjalistyczną, ale ostatecznie dochodzi do takiej sytuacji, że Polska Partia Socjalistyczna zostaje połączona, zjednoczona z Polską Partią Robotniczą i w grudniu 1948 roku powstaje Polska Zjednoczona Partia Robotnicza, na czele której stanął Bolesław Bierut, piastujący jeszcze wówczas funkcję prezydenta. Natomiast dotychczasowy lider komunistów, Władysław Gomułka, zostaje odsunięty od władzy, zostaje oskarżony o tak zwane odchylenie prawicowo-nacjonalistyczne, a to z tego względu, że Gomułka był zwolennikiem tak zwanej polskiej drogi do socjalizmu. I Gomułka trafia do więzienia. W więzieniu znalazł się również bardzo lojalny komunista, marszałek Polski Michał Żymierski, pseudonim Rola. Kiedy władza komunistyczna już się tak mocno ugruntowała, to rozpoczęły się represje wobec społeczeństwa polskiego. Oczywiście zaostrzona została bardzo mocno walka klasowa, ponieważ za wrogów państwa polskiego uznano przede wszystkim te przedwojenne elity, uznano również tutaj prywaciarzy, czyli właścicieli małych zakładów, małych sklepów i uznano kułaków, czyli tych bogatych chłopów, którzy mieli majątki. Ludność była torturowana, były represje, były kary śmierci, kwitło donosicielstwo i zastraszanie w społeczeństwie. I od roku 1948 rozpoczyna się tak zwany okres polskiego stalinizmu. Ten okres stalinowski będzie trwał aż do roku 56, kiedy przyjdzie tak zwana odwilż po śmierci Stalina. Co oznaczał ten czas, kiedy wchodzi ten polski stalinizm? Oznacza to, że przede wszystkim bardzo silny jest kult Stalina. Jest cały czas indoktrynowana tutaj przede wszystkim młodzież. Zwraca się uwagę na edukację, o czym będziemy jeszcze mówić. No i przede wszystkim jest bardzo ścisła kontrola życia gospodarczego i społecznego, oczywiście kontrola komunistyczna i izolacja od świata zewnętrznego, a za świat zewnętrzny uznajemy po prostu świat zachodni. Takim ostatnim punktem kulminacyjnym tej sowietyzacji, tego wprowadzania systemu stalinowskiego, był 22 lipca 1952 rok, kiedy to przyjęto Konstytucję Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Ona była oczywiście wzorowana na konstytucji ZSRS i z licznymi zmianami ona obowiązywała aż do roku 1997, więc bardzo długo. Wcześniej ją zmieniono przez tak zwaną małą konstytucję w 1992 roku. Konstytucja, która została wprowadzona na nasze ziemię w 1952 roku, była przygotowana tutaj łącznie, a przede wszystkim pod nadzorem Stalina. To on osobiście nanosił poprawki odręcznie na druku konstytucji i dopiero po jego poprawkach przedstawiono ją do zatwierdzenia w Sejmie Polskim. A co takiego ta konstytucja wnosiła? Przede wszystkim uległa zmianie nazwy naszego państwa. Od 1952 roku mówimy, że istnieje Polska Rzeczpospolita Ludowa. Orzeł zostaje pozbawiony korony <clears throat> po to, żeby podkreślić zerwanie z tą przedwojenną Polską. Zostaje zlikwidowany trójpodział władzy, czyli ten podział władzy na ustawodawczą, wykonawczą i sądowniczą. Pozostawiono tylko jedną izbę, Sejm, natomiast Senat został zlikwidowany. Zlikwidowano również urząd prezydenta, a w miejsce urzędu prezydenta wchodzi tak zwana Rada Państwa, a w rzeczywistości władzę w tej Radzie Państwa sprawował tak zwany pierwszy sekretarz. Więc Bolesław Bierut, który początkowo był prezydentem, potem zostaje pierwszym sekretarzem Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Formalnie też konstytucja nadawała obywatelom szerokie prawa, ale one były ograniczone takim dosyć specyficznym zapisem, że nie mogą wszelkie tutaj te swobody godzić w ustrój i porządek prawny Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Kiedy tą konstytucję wprowadzono, to też mniej więcej w tym samym czasie rozpoczęły się bardzo mocne prześladowania Kościoła. Jest to spowodowane tym, że głównym założeniem tutaj komunizmu była ateizacja społeczeństwa oraz doprowadzenie do tego, żeby zerwać wszelkie więzi społeczne, a Kościół temu bardzo przeczył. To Kościół nawiązywał te więzi, a trzeba było je zerwać. Rozpoczęły się inwigilacje, zastraszania, więzienia dla osób duchownych. W 1950 roku zostało podpisane porozumienie pomiędzy państwem a episkopatem i to porozumienie miało mówić o tym, że państwo z jednej strony pozwala na funkcjonowanie Kościoła i instytucji podległych Kościołowi, między innymi seminariów. W zamian za to ma być uznanie reżimu komunistycznego. I od roku 50 do 53 mamy w miarę taką stabilizację, natomiast zaostrzenie represji względem duchownych zaczęło się w roku 53 od aresztowania biskupa kieleckiego Czesława Kaczmarka i w 53 roku ówczesny prymas Polski Stefan Wyszyński odmawia podpisania temu, że Kościół będzie podporządkowany aparatowi komunistycznemu, za co zostaje internowany. Jeżeli chodzi o to, jak sobie komuniści jeszcze radzili z organizacjami kościelnymi, postanowili założyć własne organizacje kościelne, które będą podporządkowane oczywiście państwu komunistycznemu. Powstaje m.in. taka organizacja o nazwie Stowarzyszenie Pax i powstaje też Ruch Księży Patriotów, którzy będą oczywiście tutaj działali zgodnie z linią partyjną. Jeżeli chodzi o to, jak wyglądało życie takie codzienne, no to przede wszystkim skupiono się na indoktrynacji młodych, to co mówiłam. Tutaj przywrócono obowiązkową edukację. Przede wszystkim tutaj ta edukacja miała być ułatwiona dla młodzieży wiejskiej. To chodziło też o to, żeby indoktrynować, żeby wpajać pewne zasady. Używano bardzo szeroko pojętej propagandy. Rozwiązano jednocześnie Związek Harcerstwa Polskiego, ale żeby młodzi ludzie dalej byli gdzieś zaangażowani, to stworzono nowe struktury. Związek Młodzieży Polskiej i Służba Polsce. W literaturze tutaj prym wiodła tak zwana powieść produkcyjna, czyli powieść o tym, jak robotnicy wznoszą fabryki, o tym, jak <clears throat> walczą z ukrytymi wrogami socjalizmu. W kinematografii również mamy do czynienia z tak zwanymi filmami propagandowymi, a w architekturze dominuje styl zwany socrealizmem, realizm socjalistyczny, czyli socrealizm. I tutaj takie najbardziej charakterystyczne budowle to oczywiście Pałac Kultury i Nauki w Warszawie, no i podkrakowskie miasto przemysłowe Nowa Huta, a w samej Warszawie też Marszałkowska Dzielnica Mieszkaniowa. I tutaj ten socjalizm już tak mocno się utwierdził w społeczeństwie polskim na początku lat 50. Następnie w roku 56 nadejdzie tak zwana odwilż. Coś się wydarzy, że troszeczkę zacznie być teoretycznie lżej w tym socjalizmie, chociaż przez chwilę. Ale o tym już opowiem na następnej lekcji. Dziękuję i zapraszam na kolejne zajęcia.